Panie Arturze, witamy w Rakowie, witamy w Częstochowie. Jakie są te pierwsze odczucia po powrocie do Polski i po dołączeniu do Rakowa Częstochowa?
E, witam wszystkich kibiców i no, wszystkich, wszystkich związanych z Rakowem, powiem tak. E, na pewno dobrze być znowuż w Polsce i dobrze być znowuż w miejscu, które się zna, e, bo to miejsce znam dość dobrze. E, no i cieszę się, że mogę dołączyć do tego zespołu, który od kilku lat e, przez właściciela i przez Marka Papszuna jest tak skrupulatnie budowany. Jeżeli dorzucę jakąś cząstkę od siebie, swojej wiedzy, doświadczenia, z moich kontaktów, żeby to było jeszcze lepsze, to będę się bardzo z tego cieszył.
Przez te ostatnie miesiące kibice debatowali, kto zostanie nowym dyrektorem sportowym. Ostatecznie doradca zarządu do spraw sportowych. Myślę, że wielu kibiców zastanawia się, czym to się różni i czy w ogóle się to jakoś różni, jak będzie wyglądało w praktyce.
To myślę, że to czas pokaże, ale myślę, że dużo tych zadań, które przede mną jak gdyby zostało nakreślonych przez właściciela, to są zadania dyrektora sportowego. No, nie mamy za dużo czasu, ale, ale dołożę wszelkich starań, żeby, żeby te okienko transferowe i ta praca, którą chcę tu wykonać w Rakowie, stała na, żeby była dużej jakości i żeby kibice Rakowa byli bardzo zadowoleni z tego faktu, że mają jeszcze silniejszą drużynę.
Raków obecnie jest liderem Ekstraklasy, już zapewnił sobie medal, grę w eliminacjach europejskich pucharów. To zwiastuje kolejne emocje w tych najbliższych miesiącach i też pewnie wielu kibiców zastanawia się, co wydarzy się na rynku transferowym, w tym letnim okienku transferowym. Możemy coś zdradzić, jak wiele nazwisk jest zapisanych w Pana notesie, czy też w notesie trenera Marka Papszuna?
Wie pan co, zawsze, zawsze jest gdzieś ta wiedza na temat, na temat transferów, bo tym się jak gdyby zajmuję od kilkunastu lat. To na pewno są inne wyzwania niż w klubie, w którym poprzednio pracowałem. To są inne oczekiwania. Zawsze kibice mają w okienku transferowym duże oczekiwania w stosunku do klubu i komentują transfery przychodzące, wychodzące. Jest to normalne, jest to część tego biznesu i myślę, że, że postaram się wspólnie z sztabem szkoleniowym, aby to okienko przebiegło dobrze i żeby transfery, które trafią do, do, do Rakowa, miały swoją jakość i przełożyły się na wyniki. Poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko, bo tak jak pan powiedział, zespół jest na pierwszym miejscu i mam nadzieję, że, że tak się ta batalia w tym roku skończy. Aczkolwiek marzenia moje osobiste i myślę, że wielu kibiców Rakowa i właściciela nie spoczywają tylko i wyłącznie na polskiej Ekstraklasie.
Te ostatnie lata spędził Pan za granicą, ale na pewno śledził Ekstraklasę, śledził też poczynania Rakowa. Jakby tak Pan szerzej mógł ocenić właśnie Raków na tle innych klubów, rozwój też Rakowa, nawet porównując do tego, co, co Pan tutaj zobaczył w dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy, kiedy zaliczył cztery występy w ekstraklasowym Rakowie.
Powiem tak, jeżeli chodzi o budynek i wkoło, to jest minimalna zmiana, ale nie za duża. Na pewno na lepsze, aczkolwiek na pewno to myślę, że wszyscy w Polsce to samo zdanie wymienią. Raków potrzebuje nowego stadionu i ten poziom, na którym klub jest, po prostu powoduje, że, że zespół powinien grać na zdecydowanie lepszym stadionie i to nie ulega wątpliwości. Moja wiedza, jeżeli chodzi o polską Ekstraklasę, jest dość spora, bo od dwa tysiące piętnastego roku przez dwa lata doradzałem, bo nie mogła ta funkcja nazywać się dyrektor sportowy, ponieważ równocześnie pracowałem dla Borussii Dortmund, dla Piasta Gliwice w momencie, gdy Piast zrobił wicemistrzostwo Polski. Następnie trzy lata w Górniku, rok czasu w Termalice, typowe takie doradztwo. I mam kontakt z tą Ekstraklasą, widzę, jak się rozwija, widzę, w jakim dobrym kierunku zmierza. Widzę, jak, roz, jak rozwija się Raków, bo Raków, jak spotkałem właściciela bodajże pierwszy raz na meczu w Siedlcach, gdy, gdy właśnie doradzałem Piastowi, bo wtedy był chyba bodajże tam mecz, no to widzę, jaki, jaka jest ogrom pracy wykonanej i jak ten zespół się rozwinął, jak, jak tu wkoło klubu to wszystko się rozwinęło, to już jest duży klub. Dlatego postaram się małą cząstkę z mojego doświadczenia, z mojej wiedzy, z moich kontaktów dodać do tego, aby Raków był jeszcze lepszy.
To jeszcze wrócę do tego dziewięćdziesiątego ósmego. Kilka występów w ekstraklasowym wtedy też Rakowie. Jak Pan wspomina tamten czas?
To był taki czas, pamiętam, że ja byłem wypożyczony z, z Polonii Bytom tutaj do Rakowa i Raków dał mi szansę. Raków dał mi szansę jak gdyby zadebiutować w Ekstraklasie, bo tu zadebiutowałem. To były tylko cztery mecze, świętej pamięci e, trener Kokot e, wtedy nas prowadził. I ja z Rakowa od razu wyjechałem do Niemiec i to, to pamiętam, że ktoś tu przyjechał na jeden z tych meczy, potem pojechałem na testy i gdzieś tam dla mnie zawsze będę to mile wspominał, bo ten klub dał mi możliwość tego, że wyjechałem po prostu do Niemiec i gdzieś tam moja droga z piłką potoczyła się do dzisiaj tak, jak się potoczyła i myślę, że to był bardzo ważny moment w moim życiu.
No to cieszymy się teraz z powrotu do, do Częstochowy. Raz jeszcze witamy i trzymamy kciuki, życzymy powodzenia w tym nowym wyzwaniu.
Dziękuję pięknie.